A z nami jest wielki mały gladiator, ogromna przestrzeń, ogromne pole walki, dwa pola walki, z ring, plansza, mnóstwo ludzi, mnóstwo kibiców, mnóstwo zawodników, trenerów. Naprawdę tutaj przewinęło się, tak przypuszczam, że z pół tysiąca ludzi, bo to tak ta hala tutaj w pewnym momencie pękała w szwach, przed halą, na korytarzach, mnóstwo miejsca zajętego, nie ma gdzie zaparkować. Naprawdę impreza jak na start nowego sezonu udana chyba.
Jak najbardziej udana impreza. Zaskoczyła nas trochę frekwencja zawodników. Było tam chyba ze 190 zgłoszeń, więc jak do tej pory, no nie wiem czy nie najwięcej, gdzieś tam na jakiejś którejś wcześniejszej edycji też tak było podobnie, ale naprawdę fajnie. No nasza sala już myślę więcej, nie wiem czy pomieści więcej, więc następnym razem będziemy ustawiać po prostu jakiś limit tych zawodników, albo będziemy musieli zmienić miejsce, gdzie te zawody się odbywają. To jeszcze jest no zobaczymy po prostu, jak się to wszystko będzie toczyło. No tak jak mówisz, było ciasno, było dużo kibiców, dużo ludzi przyszło, fajnie, wtedy też jest taka fajna atmosfera sportowa, tak, jak są ci kibice dookoła tej maty, dookoła ringu, jak jest wrzawa, jak się dzieje, jak jest gorąco. Walki, jak to na lidze, jedne lepsze, drugie gorsze, ale myślę, że kibicom się podobało, tam gdzieś z trenerami też rozmawiałem, myślę, że było w miarę okej. No i następna edycja w czerwcu, ostatnia sobota czerwca, więc od razu też przy okazji zapraszam.
To stało się już normą. Wokół zmagań dzieci z kadetów młodszych, tutaj gdzie ta młodzież taka dopiero dorastająca angażuje się w sporty walki, tam jest mnóstwo kibiców. Zdecydowanie mniej niż mogło się wydawać, gdzie powinniśmy mieć tych seniorów, gdzie oni naprawdę tam potrafią przytłuc. No jest tu jakby tam grupa kibiców, ale gro tego wszystkiego, co się działo, to działo się i wrzało właśnie wśród dzieci i młodzieży. To jest coś fantastycznego, że my potrafimy, nie my, tylko wy potraficie jako klub wyciągnąć tą młodzież do tego, aby stanęli i powalczyli fizycznie między sobą, starli się swoje charaktery, swoje umiejętności, swoją zawziętość, serducho. I o to chyba tutaj chodzi, że ta zabawa pięściarska, zabawa kickbokserska polega na tym, aby się spotkać i zmierzyć i dać kibicom sobie mnóstwo tej adrenaliny, żeby się wyładować, naładować, przeładować, bo to naprawdę fantastycznie działa na cały organizm. No to, co robicie, jest coś cudownego i czy ta droga, którą obrałeś, bo już rozmawialiśmy niejednokrotnie, młodzież, młodzież, jeszcze raz młodzież.
No tak, no liga po prostu powstała dla tej młodzieży, nie? Żeby oni mieli gdzie startować. Jak już tutaj widzieliście pewnie Państwo, startowały dzieciaki od nie wiem, 7 lat były najmłodsze, tak? Później byli kadeci młodsi, kadeci starsi, juniorzy, seniorzy, był nawet walka weteranów, więc jest pełen przekrój, ale głównie większość to są jednak dzieci i młodzież, jeśli chodzi o kicklight przynajmniej. No wiadomo, w ringu nie mogą startować. I ta liga jest po to, żeby oni mieli gdzie walczyć, nie? Bo no nie wiem, ktoś trenuje piłkę nożną, oni jeżdżą na turnieje co tydzień, tak? Czy <laughs> jakieś inne sporty. A u nas co? No trzeba mieć cel po to, żeby cel treningu, nie? To jaki jest cel treningu? Celem treningu jest to, żeby gdzieś się sprawdzić na przykład, nie? I chciałbym tym ludziom właśnie młodym, ambitnym, którym się chce, umożliwić to po prostu, nie? No i przy okazji gdzieś tam staramy się wyłuskiwać jakieś perełki z tego wszystkiego, nie? No i się to powolutku gdzieś tam sprawdza. Osoby, które niedawno przeszły właśnie z wieku juniorskiego do seniora, teraz też już coraz lepiej sobie radzą. W juniorach mieliśmy bardzo fajne wyniki w ostatnim sezonie. 2 sezony temu Mistrzostwo Świata, Mistrzostwo Europy w tam full kontakcie. Więc myślę, że to wszystko działa, nie? Myślę, że najważniejsze jest w tym sporcie to, żeby zbierać jak najwięcej doświadczenia. Na przykład rozmawiałem, aha, bo liga też nabrała troszeczkę wymiaru międzynarodowego. Byli zawodnicy z Ukrainy, byli zawodnicy ze Słowacji. Też liczę na to, że ta współpraca się nam pogłębi. No ale wracając właśnie do tych dzieci, to rozmawiałem z trenerem z Ukrainy, który wspomniał, że w Ukrainie dzieciaki mogą startować w formułach ringowych już od 10 roku życia, nie? Nie licząc K1 chyba tam jest od 14. Czyli tak naprawdę nie wnikam, jak to tam, jeśli chodzi o urazowość i tak dalej, ale jeśli chodzi o doświadczenie i o bycie ringowe i no to mają 5 lat, są przed nami tak naprawdę, nie? No jednak nie ma co porównywać startów w kicklightie do startów z pełnym kontaktem, no bo no, może się wydawać, że to jest podobne, ale jednak nie jest podobne, kiedy nie możemy uderzyć z całej siły, nie? Więc no fajnie, że mamy gdzie się sprawdzać, fajnie, że się tam coś dzieje.
To jest fantastyczne, że jest taka zupa, w której się gotuje i jest możliwość, żeby tam się coś po prostu ugotowało. I z tych okrawków, które gdzieś się tam wydostanie, te perełki, te gwiazdeczki, gdzieś idą sobie dalej. Dlaczego nie dać im możliwości startu przecież do ringu nie wchodzą z fight łapy, przepraszam, tak powiem kolokwialnie, ale nie wchodzą tam ludzie, którzy nie potrafią się bić. Oni już mają doświadczenie za sobą, oni wiedzą, jak się bić. Nawet używam tu słowa bić w cudzysłowie, bo tu z biciem nie ma nic wspólnego. To jest szachowanie, to jest naprawdę dużo z elementów, których nie widzi normalny kibic, a trenerzy czy sami zawodnicy tutaj schodząc i słuchając, jak to mówicie, tu mogłeś zrobić to, mogłeś zrobić to, tu podejść, tam zejść, tu podejść. To było tyle elementów po zejściu z Z ringu, że naprawdę fantastycznie się tego słuchało. Dlatego takie miejsca, jak tu rozmawialiśmy wczoraj z wicestarostą, który przyjechał i aż był zdziwiony, że jest taki ogrom ludzi, że tak tutaj to działa, to brak mu było słów, bo robiliśmy wywiad z nim wcześniej przed rozpoczęciem i rzeczywiście był bardzo zadowolony i w pozytywnym słowach wyrażał się o tym, jak to z ojca na syna przechodzi ta dbałość o tą młodzież, o zaangażowanie w sport właśnie tutaj z Binczarowej, a zawody odbywają się w Grybowie. Gościna handla liceum też pod opieką jest starostwa, więc to też jakby działanie samorządu, który dostrzega konieczność zajmowania się tą młodzieżą, która przesiadując w domu, czy nie mając jakiejś pasji, tak jak powiedziałeś, gdzieś się rozmywa. A tutaj ta gwiazdeczka gdzieś tam sobie poleci. Mamy mistrza, mamy mistrza Polski, Europy, świata. Dlaczego z tego nie korzystać? A ty potrafisz to skorzystać. Z jednej strony dzieci przychodzą, biją się, walczą, rozwijają, przychodzą dzieci, przychodzą rodzice, przychodzą dziadkowie, wujkowie, znajomi, koleżanki, koledzy. To jest społeczność, gdzie można sobie tam poznać. Nikt potem na ulicę nie wychodzi, żeby pokazać swoich możliwości.
No dokładnie tak jak mówisz, no, zacząłeś właśnie od form tutaj ringowych, więc to jest jak gdyby inny wymiar troszeczkę tej ligi, nie? Kick light kick lightem, ale już od juniora zaczynają tutaj zawodnicy walczyć w K1 i też tak jak podobnie jak na innych ligach są podzieleni na te klasy, więc też to dla nich jest miejsce, gdzie mogą nabierać tego doświadczenia, no bo jak wiadomo, no nie wiem, zawodnik, który gdzieś tam zaczyna w późniejszym wieku niż jakieś tam dziecko i chce wejść do jakiejś rywalizacji sportowej w K1 w formach ringowych twardszych, no to jadąc na imprezę typu Mistrzostwa Polski to jest egzekucja tak naprawdę, <laughs> więc ta liga też jest dla takich osób przede wszystkim, nie? Mamy klasę C, gdzie zawodnicy są dobierani do maksymalnie 3 walk, więc te walki są no, poziomem różne, że tak powiem, różnie wyglądają, ale no, zawodnicy mają miejsce, gdzie mogą się rozwijać, nie? I o to chodzi. To jest fajna właśnie moim zdaniem oddolna inicjatywa dla tych najbardziej początkujących zawodników. Nieważne, czy to jest Kigle, czy to jest K1. K1 też się nam coraz bardziej rozwija. Może nie było tych walk, było chyba 20, 25 w K1 dzisiaj, czy 24. Bywało więcej, bywało mniej, różnie to jest, ale też pamiętajmy, że za tydzień mamy full contact, za 2 tygodnie mamy Mistrzostwa Polski w low kicku, więc pewnie też dlatego frekwencja w K1 nie była taka duża, żeby się tam zawodnicy nie porozbijali. Ale to też mnie bardzo cieszy i też mi bardzo na tym zależy, tak, żeby nasza liga nie była postrzegana tylko przez pryzmat dzieci, ale właśnie też przez pryzmat tych ringówek. No ja mam też takie podejście, że jak gdyby Nie chcę zamykać się na tych ringówkach, tylko na tych, przepraszam, planszówkach, tylko moim celem właśnie dla moich zawodników jest rozwój i przejście później gdzieś w wieku tego juniora młodszego do ringu, tak? No, to mi się najbardziej podoba, w tym się najbardziej spełniam i też nam to wychodzi, bo już żeśmy to przeszli i w ten sposób chcemy działać. Więc też zapraszamy wszystkich, którzy rywalizują w ringu. Myślę, że to jest fajny sposób na zebranie doświadczenia. A jeśli chodzi o współpracę ze samorządem, no to w sporcie to jest mega ważne, nie? Jeśli sobie nie załatwimy, że tak powiem brzydko, czegoś ze samorządem, jeśli nie współpracujemy, jeśli oni się do tego nie dołożą, jeśli, nie wiem, nie chcą po prostu z nami współpracować, z nami jako z trenerami czy z organizatorami, no to ciężko czasami, żeby się te imprezy pozamykały na przykład finansowo, nie? A jeśli piszemy projekty, jeśli mamy przychylnych samorządowców, to jest dużo, dużo łatwiej. I myślę, że my mamy takich właśnie, którzy nas wspomagają, mamy takich samorządowców, którzy nas wspierają, nie ma na co narzekać, jest ogólnie dobrze.
Pozostaje tylko kwestia zaangażowania samorządu. Mamy zaklepane, odhaczone, zadowoleni. Czy będzie zadowolony Polski Związek Kickboxingu, który ja uważam, że każdy związek do tego, aby pomagać klubom, aby wspierać, aby to, co można dołożyć, to dołożyć. Niekoniecznie finansowo, ale koniecznie takie wsparcie, które jest niekoniecznie możliwe do uzyskania przez zwykły klub, bo jak przyjeżdża zarząd z Warszawy do jakiegoś małego z miasta, nie powiedzieć tutaj do Binczarowej, przyjedzie i uściśnie rękę wójta, prezesa z klubu, czy tak jak tutaj wicestarosty czy starosty, to jest zupełnie inny wydźwięk. Podziękować za wicemistrza czy mistrza Europy, za to, że tutaj się wychowali, że tu wykształcili, to jest zupełnie inny wydźwięk. Ten zaangażowanie związku, nie powiem, że pozostawia wiele do życzenia, bo dużo się dzieje w związku i jest to, tych formuł jest bardzo wiele i ogarnąć to wszystko jest naprawdę trudno, ale nie chcę ich tutaj tłumaczyć, ale uważam, że swoje rączki powinni tutaj jakby tam różdżki troszeczkę tej czarodziejskich możliwości ze stolicy dotknąć i gdzieś tam połechtać troszeczkę tutaj te samorządy, te okolice, że jednak to, co się tu dzieje, jest dostrzegane przez zarząd i dostrzegane jest na arenie Europy, czy globalnie wręcz postrzegane, bo zawodnicy jeżdżą po różnych miejscach. Nie chcę przedłużać, nie chcę trzymać, ale takim krótkim spuentowaniem, spięciem, taką spinką dzisiejsze 15. edycję, bo rozwijaliśmy się z tą edycją od tych pierwszych, gdzie to było różnie, parę walk, potem się nagle rozrosło, nagle sobie pojawiły się z dwa i ringi, i plansza, i nagle się pojawiło tego więcej ludzi. Taka klamra do spięcia. Ja dużo gadam, ale trener jest lapidarnie stwierdzający.
Ta impreza, 15. edycja Ligi Grybowskiej. Jak podsumować?
Podsumowując krótko, po pierwsze zaskoczenie, jeśli chodzi o frekwencję. Po drugie, myślę, że fajnie wszystko poszło. Myślę, że no, tak długiej ligi jeszcze nie mieliśmy. Jest godzina tam 19, ale to właśnie potwierdza to, że tych zawodników było rzeczywiście dużo. Ja jestem mega zadowolony. Wszystko przebiegło bez większych problemów. Wszyscy są cali, wszyscy są zdrowi, wszyscy są zadowoleni. Były wygrane, były przegrane, był krew, pot i łzy, czyli to, co w sporcie naszym jest najfajniejsze. No i nie tylko krew, pot i łzy, ale też łzy radości oczywiście, nie? Więc bardzo się cieszę, że wszystko poszło dobrze i że już jesteśmy po, bo jestem już troszeczkę zmęczony. <laughs> No, także ogólnie bardzo dobrze, super.
Żona, dzieci czekają, tata pewnie będzie chciał posłuchać też, co się tutaj dzieje, bo jednak to jego duch tutaj cały czas krążył, gdzieś dopowiadał, podpowiadał, korygował. Niby tutaj go nie ma, ale cały czas jest, znaczy nie ma, cały czas chodzi. Jest, mówię, niby go nie ma jako organizatora na tym, tylko wszystko w twoich rękach jest, ale jednak gdzieś to jest, a tu gdzieś popchnie, tu gdzieś dotknie, także dobrze, że taka osoba, która już ma to doświadczenie, tu także występuje. Nie chciała wystąpić przed kamerami ani na początku, ani na podsumowaniu, ale rozumiemy takie sytuacje. Swoje przeżył, ogląda, cieszy się zapewne, więc pozdrawiamy także naszych rodziców i naszych najbliższych.
To jeszcze słówko. No tak jak mówisz, to nie, że ja jestem organizatorem, ja tutaj <laughs> wszystko robię, nie? No bo nie jestem jakąś maszyną, nie jestem robotem. Tak naprawdę to robi to masa ludzi, no na przykład, nie wiem, i teraz pewnie z 20 osób składa ten ring, tak? No ja sam tego nie jestem w stanie zrobić. Jest mój tata, który zawsze mi pomaga, tak jak mówisz. Jest moja żona, bez której też by się to nie wszystko nie udało. <laughs> Jakbym miał jakąś jędzę i by mnie tutaj nie wypuściła, no też by nic z tego nie było, nie? A poza tym musi ogarniać dom, jeśli mnie nie ma. Jest naprawdę cała masa ludzi, która się w to angażuje i która to robi za darmo, która <laughs> nic z tego nie ma, oprócz tego, że ma pasję, nie? Ja ich tą pasją staram się zarażać, bo to są wszystkie osoby, które gdzieś tam u nas w klubie się przywijają. I to mnie cieszy, że to się udaje, to mnie cieszy, że tworzymy taką sportową rodzinę, coraz to większą, bo klub się mocno zaczął rozwijać. I też między innymi dzięki takim wydarzeniom, bo takie wydarzenia integrują ludzi i to jest bardzo fajne, więc tym wszystkim ludziom, którzy się angażują, nie będę tam wymieniał po kolei kto co, bo myślę, że to jest bez sensu, kto tam słyszy i wie, no to temu dziękuję bardzo za pomoc, bo bez was wszystkich by się to po prostu nie udało.
Drodzy kibice, drodzy Państwo, chciałbym jeszcze powiedzieć jedno. Ten człowiek, Amadeusz Kwiatkowski, stworzył coś takiego, że daje swoim zawodnikom możliwość rozwoju i oni nie muszą pojechać nigdzie gdzieś daleko, po prostu to gdzieś daleko przyjeżdża do nich. Nie dość, że cała Polska tu przyjeżdża, bo z najodleglejszych regionów przyjeżdżali tutaj do Pińczarowej, do Grybowa, ale także z zagranicy przyjeżdżają, więc Liga kickboxingu z Grybowa będzie Międzynarodową Ligą Kickboxingu w Grybowie. To jest coś fantastycznego, że doprowadziłeś do sytuacji, kiedy sprawdzasz swoich zawodników, nie ruszając się z tego miejsca, a jednocześnie przyjeżdżają inni, aby zweryfikować się z jeszcze innymi, których nigdy by się nie spotkali. Brawo!
Dziękuję.